Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie o kartach. Dzisiaj muszę powiedzieć, że jestem super podekscytowana, bo dostałam przepiękną, po prostu przepiękną talię Spirit of the Animals Oracle, czyli duchy zwierząt. To tutaj taka talia zwierząt mocy. Narysowała ją i całe w ogóle te karty stworzyła Jody Bergsma. Mam już jej jedną talię i uwielbiam jej artwork, więc jak zobaczyłam tą nową talię, to się od razu zakochałam i stwierdziłam, że chcę ją mieć. Zobaczymy, co tu ciekawego. Najpierw szybciutko odpakuję i zobaczymy, co jest w środku. Pudełko bardzo fajne, matowe. Tu mamy takiego pięknego wilka. O. Tu mamy jelenia z boku. Tu mamy niedźwiedzia. Tu mamy żabę. Z tyłu pokazane są karty. Jest krótki opis i tak wyglądają karty. Karty mają opisy. Już się nie mogę doczekać, jak je zobaczę. US Game System wydał tą talię. Także uwaga, uwaga, otwieramy. Ciach. O, ciekawe, co tu jest. Jest w środku coś takiego. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, to nie jest książka, to jest... A, okej. Nie wiem, czy to zobaczycie w całości, ale jest to taka plansza na rozkład. Ja Wam pokażę w ten sposób. Nie wiem, czy to będzie całości nie widać. W każdym razie jest tu przepiękna plansza na 9 kart, na 9 kart. Tu mamy cały opis, piękne konie, no przepiękne, przepiękne są po prostu te ilustracje. Ilustracje zawsze mnie urzekają. Mamy tutaj w ogóle trochę zwierząt mocy, bo mamy i motyle, tu mamy ważkę, żabę, kolibra, czaplę. Także mamy tutaj trochę. Przepiękne to jest. Ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Tutaj mamy kartę dla siebie, czyli tak jakby trochę rozkład krzyża celtyckiego. Tak przynajmniej to wygląda na pierwszy rzut oka. Później się przyjrzę, bo teraz otwieram to z Wami, więc nie patrzyłam na to jeszcze. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. Bardzo się cieszę. Dobra, składamy to i odkładamy. Też ciekawe. Ciekawie to zrobione. I mamy w środku taką piękną książkę. Tak właśnie patrzę, żeby to światło. Taką piękną książkę. O, piękne delfiny. Zaraz zobaczymy. Tu z tyłu 4 żywioły, 4 kierunki, 4 pory roku i tak jakby ich przedstawiciele, więc mamy na północy bizona, na południu mamy wilka, dobrze pokazuję, w wschodzie orła, a na zachodzie niedźwiedzia. Zobaczymy, co tu w środku, więc w środku mamy książkę, mamy słonia, początek, tu mamy cytat, przedstawienie całej talii, dlaczego akurat o zwierzętach, kim jest nasze zwierzę mocy, jak tutaj obchodzić się z kartami. I mamy tutaj, jak wybieramy na przykład jedną kartę, jak ją czytać, jeżeli wybieramy więcej kart, to jak czytać. Tu mamy rozkład po tej stronie. Tu mamy modlitwę z plemienia Lakota. I tu już się zaczynają opisy kart. O, i tak wygląda karta, opis. Później jeszcze jest jakby znaczenie odwrócone tutaj. Super, słuchajcie, już się nie mogę doczekać, jak Wam to pokażę, bo karty są po prostu przepiękne. Zresztą zaraz je zobaczycie. A tu na końcu mamy o pani Jody Bergsma. Kim jest i co robi. Super, no to oglądamy, kochani, oglądamy karty. Okej, karty są duże.
Duże. Prawie jak moja cała dłoń. To jest rewers, czyli tak jak z tyłu na książeczce, tak, taki jest rewers. I tutaj też jest kwiat życia. Tak zresztą jak na tych drugich kartach, które mam od niej. Nie mam ich przy sobie, ale możecie, nagrałam o niej filmik o tej drugiej talii, więc możecie to sobie zobaczyć. Dobra, odpakujemy to szybciutko. Mam nadzieję, że mi się uda to szybciutko zrobić. Na tyle, na ile to jest możliwe. O, mam tutaj coś do pomocy? Mam. Dobrze, to zaraz to może zrobimy tak i może pójdzie łatwiej. I okej, dobra. Jeszcze sekundkę. I mamy. Okej. O, przepiękne są te karty, zobaczcie. Sami zobaczcie, mam nadzieję, że widzicie, że się światło za bardzo nie odbija. Pszczoła, no po prostu wspaniała jest. <clears throat> Wspaniałe są te karty. Tu mamy bizona, białego bizona. Tu jest czarny niedźwiedź. Pięknie, bo i ptaki, i też jest tutaj żaba. Tu mamy pszczołę. Więc nie tylko... O, piękne, czarnego jaguara tu mamy. Motyle. Kot. No tak, independent, niepodległość, tak jak koty. Koty są niezależne. Idealnie to pasuje. Tu jest kuguar. Kojot. Sarenka. Jelonek. Pies. Delfin.
Wiecie? Skleiła się? Nie, dobrze. Smok. No proszę. Jaki piękny smok. I tutaj jest ta przepiękna ważka z pudełka. O! Przepiękna. Mamy tu ważkę. Ważka to magia. Dobra. Dalej. Orzeł. Słoń. Jeleń. Lis. Żaba. Żyrafa. Gęś. Tu mamy grizzly. Niedźwiedzia grizzly. Jastrząb. Czapla. Przepiękne te konie. Koń. Wolność. Niesamowite. I piękne kolibry. Tu mamy wieloryba. Biedronkę. Good luck. Szczęście. <laughs> Lew. Jaszczurka. Loon. Nie wiem, jak po polsku jest loon. Coś pomiędzy gęsią a kaczką? Nie znam polskiego odpowiednika. Lynx. Ryś.
Moose. Łoś. A tu orka. Przygoda. Super. No przepiękna jest po prostu, przepiękna jest ta sowa. Och, jaki paw. Super. Cudowne pingwiny. A tu mamy personal choice, czyli tak jakby pustą kartę. Coś, na co będziemy musieli sobie odpowiedzieć sami. Jeżeli użyjemy tych kart w jakimś rozkładzie, czy nawet jeżeli poprosimy o jakąś wskazówkę i wyciągniemy jedną kartę i tą jedną kartą będzie ta, to tutaj odpowiedzi na to pytanie będziemy musieli sobie udzielić sami. To jest jakby nasz wybór, co zrobimy. Też ciekawe. Tu mamy niedźwiedzia polarnego. Och, jaka energia. Pronghorn. Nie wiem. Jakaś kozica. Puffin. Raccoon. Shop. Ram. Baran. Kruk.
To chyba otter, to chyba kuna. Nie, nie kuna. Łasica. Chyba prędzej. Nie wiem, teraz wypadło mi z głowy. Sea turtle. Piękne żółwie wodne. Śnieżny leopard. Wiewiórka. Łabędź. Tygrys. I przepiękny jednorożca. Biały jeleń. I przepiękny wilk. Wspaniałe są te karty. 51 kart są wspaniałe. Bendy, czyli fajnie się wyginają. Są matowe, ale śliskie. Zobaczymy, jak się będzie je tasować, ponieważ są duże. O, trochę ciężko, chyba bardziej w tą stronę. Ale jakby rysunki na nich naprawdę wynagradzają to, że są takie duże, że te karty są takie duże, ponieważ no, piękno tych obrazów jest niesamowite i szkoda by było je zmniejszać, dlatego pewnie pani się zdecydowała na taki format tych kart. Powiem Wam, że w ten sposób tasują się całkiem nieźle, więc nie powinniście mieć problemów. O, trochę wyleciało. Schowamy. O, ta chce wyjść. Co nam tu wyszedł? Tygrys. Ogień. Co tu jest napisane?
Moja pasja jest moją siłą. Jestem nie do zatrzymania. Jestem waleczny. I wszystkie siły jednoczą się, by mi pomóc. Wszystkie siły w sensie żywioły. Super. Piękna karta. Piękne przesłanie też. Także kochani, dzięki za dzisiaj. Są naprawdę przepiękne. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Bo no mnie podobają się bardzo i na pewno będę ich często używać. Jeśli chcielibyście skorzystać z czytania prywatnego, to zapraszam. Pod spodem, pod wideo jest do mnie e-mail, na który można napisać. Można mi też znaleźć na stronie na Facebooku. Także jakby ktoś czuł, że potrzebuje, to zapraszam. Na dzisiaj to tyle. I do zobaczenia w kolejnym filmie o fajnych kartach. Buziaczki, kochani, pa!